Cześć, witam Cię na moim kanale w najnowszej serii Christmas Manifestation. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co kiedyś wydawało mi się takie totalnie abstrakcyjne, a mianowicie o zmianie rzeczywistości, tym skoku kwantowym. Jak to zrobić, o co w tym wszystkim chodzi. Brzmi dość abstrakcyjnie, a tak naprawdę jest to tym wszystkim, o czym mówiłam w poprzednich filmach. Złożymy to w całość i postaramy się zrozumieć, o co chodzi w zmianie rzeczywistości. Więc jeżeli interesuje Cię taka tematyka, to zostań ze mną do samego końca. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i zaczynamy.
La da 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 oh oh oh. La da da da, making our Christmas memories.
Zmiana rzeczywistości to nic innego jak zmiana naszego myślenia, wierzeń, postrzegania świata, czyli całego self-konceptu. To, co masz w sobie, tak naprawdę jest tą rzeczywistością, którą widzisz na zewnątrz. Neville Goddard powtarzał wiele razy w swoich książkach i wykładach, że rzeczywistość jest wypchniętymi nami, że to, co my mamy, to całe wierzenia, te całe przekonania na temat świata, to to właśnie tworzy tą rzeczywistość. I jeżeli wydarzy się dana sytuacja i jest kilka osób wokoło, to możesz dostać różnego rodzaju scenariusze, co tak naprawdę się wydarzyło, bo każdy widzi świat w inny sposób, każdy widzi świat poprzez pryzmat tego, jak został zaprogramowany. Dlatego taki basic, podstawa, wszystko rozpoczyna się właśnie od myśli. Myśl jest takim początkiem, bazą, żeby zaprogramować się na to, co jest cudowne i wspaniałe. I ostatnio dostałam taki komentarz, czy wystarczy myśleć, że mogę wszystko i to już zmienia wszystko? Tak naprawdę to tak, od myśli się wszystko właśnie rozpoczyna, więc jeżeli chcesz mieć taki program, mogę wszystko, musisz myśleć w ten sposób. Musisz na początku siebie programować, chociaż może ktoś Tobie dał program, gdzie słyszałaś od ludzi z otoczenia przez cały czas, że Ty nie możesz, tu nie wolno i nagle Ty powtarzasz sobie mogę wszystko, mogę cokolwiek, tylko zapragnę, to się zaczyna z Tobą kłócić, ale na początku tak właśnie jest, że dajesz przeciwstawne myśli do programów, które masz w sobie i to powoduje, że zaczynasz je wypychać z siebie, usuwać, zastępujesz je czymś dobrym, czymś pozytywnym, czymś, co da Ci po prostu kopa do działania, bo patrzcie, jak to jest. Wiele osób w ogóle nie osiąga żadnych swoich celów, które wymyśliło sobie na początku roku. Pod koniec mówią sobie, okej, teraz ten rok będzie znowu moim rokiem. Już właśnie o tym mówiłam, że to nie jest nasza wina do końca, że nie osiągamy tych celów, ale to w naszych rękach leży ta zmiana. My możemy teraz dokonać tych zmian, my możemy zadecydować, więc jeżeli Ty zadecydujesz teraz, że zmieniasz swoje życie, to to już jest pierwszy krok, podjęcie samej decyzji. Pierwszym krokiem jest właśnie podjęcie decyzji, więc jak zrobić ten skok kwantowy, jak wejść do tej rzeczywistości, w której wszystkie nasze pragnienia są zamanifestowane i my żyjemy cudownym, wspaniałym życiem.
Trzeba to zrobić krok po kroku, bo ja sama myślałam, że pewnego dnia obudzę się w moim pięknym, wspaniałym domu i powiem: wow, zmieniłam swoją rzeczywistość, przeskoczyłam do innej. Nie działa to w ten sposób. Oczywiście obudzisz się w swoim pięknym domu czy w swojej nowej rzeczywistości, ale zobaczysz całą tą drogę, jaką przeszłaś, aby się tam po prostu dostać. Więc to nie jest tak, że my myślimy tylko i leżymy na kanapie i mówimy: okej, to gdzie jesteś? Gdzie jesteś moje pragnienie? Też musisz wykonać pewnego rodzaju działania, bo ja wiem, że są osoby, które są coachami i mówią właśnie o tym, że wystarczy tylko myśleć i to się samo pojawi i to może wprowadzać ludzi w błąd. Ta rzeczywistość sama się nie pojawi. Ty musisz stać się tą nową rzeczywistością, aby rzeczywistość na zewnątrz dostroiła się do ciebie. Więc to polega właśnie na tym, że ty na początku podejmujesz decyzję, że chcesz zmian i krok po kroku, wytrwale, każdego dnia, dieta mentalna, właściwe myślenie, karmienie się pozytywnymi treściami, które Cię budują na nowo, przeprogramowywanie starych wzorców, które już są nieaktualne, które gdzieś tam kiedyś ktoś Ci powtarzał, to już jest do wywalenia. Patrzcie, jak często aktualizujemy swoje telefony czy Windowsa. Musimy zaktualizować oprogramowanie, bo na starym nie da się jechać przez całe życie. Właśnie o to chodzi, że teraz, w tym momencie, jeżeli chcesz zrobić tak zwany skok kwantowy, przenieść się do nowej rzeczywistości, musisz to robić krok po kroku i musisz podjąć też ku temu działania. Bo jeżeli ty programujesz się mogę wszystko i przyjdzie do ciebie okazja, to musisz podjąć decyzję, że idziesz w to i zaczynasz tam działać, bo może się okazać, że przyjdzie do ciebie jakaś nowa praca, ale ty się boisz i co robisz? Wycofujesz się? Nie. Z nowym myśleniem, z nowymi programami, że mogę wszystko, że dam radę, że osiągnę, że jestem mądra, że jestem wspaniała. Idziesz tam z pewnością siebie, bo wiesz, że zawsze osiągniesz sukces. Cokolwiek to dla ciebie oznacza, to nie musi oznaczać miliardów na koncie, jachty, domy i tak dalej. Dla każdego osiągnięcie sukcesu jest czymś bardzo indywidualnym, więc dla każdego sukces jest czymś innym, żeby nie mylić, że sukces to jest tylko osiąganie, posiadanie więcej pieniędzy, dóbr i tak dalej. To też jest okej, ale sukces jest bardzo indywidualny, więc jeżeli Ty programujesz się, zawsze odnoszę sukces, zawsze afirmuję na pozytywy i manifestują się tylko i wyłącznie pozytywy, zawsze moje afirmacje przychodzą szybko i z lekkością, to to zaczyna do Ciebie przychodzić i wtedy ta zmiana rzeczywistości staje się dla Ciebie naturalna. Przeprogramowywanie siebie to jest po prostu dawanie uwagi czemuś innemu. Jeżeli Ty dajesz uwagę złym ludziom, życie jest złe, to jaka jest Twoja rzeczywistość? Siłą rzeczy Ty przyciągasz to do siebie. Twoja rzeczywistość zaczyna się jakby dostrajać do Twoich częstotliwości, bo Ty myślisz, że coś jest złego, że ludzie są źli, no to na jakich ludzi trafiasz, na jakich zwracasz uwagę? Na złych ludzi. Oni się pojawiają tylko w Twoim życiu. Jeżeli Ty przeprogramujesz całą siebie i zaczniesz myśleć, że świat jest cudowny, że życie jest piękne, że ludzie są wspaniali, że masz to, że masz tamto, że zawsze, powtarzaj, zawsze odnoszę sukcesy, zawsze, zawsze, to co się będzie działo w Twoim życiu? Ta rzeczywistość zaczyna się dostrajać do Ciebie i zaczniesz widzieć zmiany krok po kroku, każdego dnia po trochu. I Ty musisz ciągle, wytrwale trzymać dietę mentalną przez cały czas. To jest kluczowe. Tak samo jak chcesz widzieć efekty na siłowni, trzymasz dietę żywieniową. Inaczej bez tego nie da rady. Jeżeli masz jakąś negatywną myśl, wyłapujesz ją. Jeżeli, nie wiem, masz cukier przed sobą czy jakiegoś fast fooda, no to mówisz, nie chcę tego, bo chcę się dobrze czuć w swoim ciele. Jeżeli masz negatywną myśl, to mówisz, ja nie chcę tego, bo chcę się czuć dobrze w moim życiu. Ta zmiana rzeczywistości będzie następowała krok po kroku, aż pewnego dnia obudzisz się w niej i powiesz sobie, wow, to się wszystko stało, ja tego dokonałam. Bo to nie jest tak, że ty sobie coś tam myślisz, programujesz, słuchasz może w nocy jakiejś afirmacji, a w ciągu dnia negatywne myśli i czekasz. Gdzie to jest? Ja słucham przez całą noc moich afirmacji. Tutaj trzeba być bardzo konsekwentnym w tym, co się robi, ale też nie oczekiwać zmian takich nagłych, bo to będzie przychodziło do Ciebie. Oczywiście możesz zobaczyć duże zmiany z dnia na dzień, dać sobie też czas, pozwolić sobie na ten proces, pozwolić sobie na to, aby wchodzić w swoje przekonania, jeżeli masz ich dużo, takich negatywnych, i krok po kroku je usuwać. Nie robić tego wszystkiego na hura, bo można zwariować, tylko jeżeli widzisz, że masz wiele przeciwstawnych właśnie takich programów, które Cię blokują przed osiągnięciem sukcesu, to krok po kroku afirmować najpierw na to, na tamto i usuwać to ze swojego życia. Już wtedy zobaczysz pierwsze zmiany w Twoim życiu, zaczniesz widzieć dobro, zaczniesz widzieć taką magię w Twoim życiu, bo wszystko, co jest wokół nas, jest magią. My jesteśmy magią samą w sobie. Nie ma nic piękniejszego niż my, ludzie, którzy mają możliwość kreowania, którzy mają tą cząstkę boskości, która pozwala nam wykreować. I tak jak mówiłam we wcześniejszym filmie, mamy sojusznika, mamy tą siłę, która wypełnia nas i całą przestrzeń wokoło i ona zawsze Ci powie tak. Za Twoją uwagą idzie cała energia. Więc cokolwiek pomyślisz, cokolwiek poczujesz, jakkolwiek widzisz świat, to to będziesz mieć w swojej rzeczywistości. Każdy ma swoją taką bubble, w której żyjemy, każdy ma swoją rzeczywistość. I oczywiście my jesteśmy kolektywem, jesteśmy ze sobą połączeni, każdy z nas wzajemnie na siebie oddziałuje, ale każdy ma też swoją własną rzeczywistość i każdy jest kreatorem. I Ty właśnie jesteś kreatorem swojej rzeczywistości, więc nie zastanawiaj się, czy coś wypada, nie zastanawiaj się, czy mogę to zrobić albo nie, co pomyślą inni, albo jak, nie wiem, zareaguje ktoś bliski. Jeżeli to jest spójne z Twoim sercem, jeżeli Ty chcesz iść tą drogą, to nie zastanawiaj się, nie pytaj się innych, czy powinnaś, czy nie. Ty sama wiesz, co powinnaś, a co nie. Ty masz w sobie wszystkie odpowiedzi. Ty najlepiej znasz siebie. Inni będą Ci doradzali przez pryzmat swoich doświadczeń. I jeżeli oni nie doświadczyli nigdy tego, jak Ty chcesz żyć, to w jaki sposób masz otrzymać taką prawdziwą radę od nich? Oni Ci dadzą swoją prawdziwą radę, ale Ty zawsze musisz słuchać siebie. Słuchając siebie, wiesz dokładnie, w którym miejscu chcesz być. Słuchając swoich pragnień, dokładnie wiesz, co możesz afirmować, co tak naprawdę gra Ci w duszy, bo właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby iść za tym takim głosem serca i stworzyć sobie taką piękną rzeczywistość, o jakiej nawet nie marzyłaś. I jest to wszystko osiągalne i brzmi to bardzo magicznie i te wszystkie skoki kwantowe i właśnie przeskok do nowej rzeczywistości, wszystko brzmi tak abstrakcyjnie, a jest to możliwe, bo jest to bardzo proste, tylko ludzie to tak komplikują i wszystko brzmi tak, ojej, to co ja teraz mam zrobić? Jak mam teraz przejść do tej nowej rzeczywistości? A to jest tak proste. Musisz właściwie myśleć, musisz mieć dietę mentalną, być konsekwentny przez cały czas, znaleźć tą swoją łatwość, lekkość w jakiejś technice, w afirmacji, bądź stworzyć swoją własną, rozmawiać ze sobą, zadawać pytania, szukać odpowiedzi właśnie w sobie. I zobaczycie, że jak zaczniecie pięknie myśleć, to zaczniecie tworzyć piękną rzeczywistość i ta cała rzeczywistość wokoło zaczyna się dostrajać do tego, w jaki sposób Ty myślisz, w jaki sposób Ty czujesz, jak widzisz świat. Wszystkie Twoje pragnienia są w tak zwanym polu potencjałów, jak to mówi dr Joe Dispenza. Tam się znajduje wszystko, wszystkie Twoje pragnienia, które są możliwe do zrealizowania. Więc nie ograniczaj siebie, o, to jest niemożliwe, ale fajnie by było to mieć. Nikt tego jeszcze na przykład nie zrobił, albo nikt tego nie osiągnął, albo a, to jest dziwne, co pomyślą inni. Nigdy nie myśl w tych kategoriach. Zawsze zadawaj sobie pytanie, czego ja pragnę w życiu, co ja chcę osiągnąć, jaką chcę mieć rzeczywistość. I tutaj właśnie rozpoczyna się cała magia, bo Ty podejmujesz pierwszy krok do tego, aby zacząć piękne zmiany.
Pamiętajcie, piękne myśli prowadzą do pięknego życia, więc myśl pięknie. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!